Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Motorola One Vision kontra Xiaomi Redmi Note 7. W Redmi Note 7 Snapdragon 660, 4 GB pamięci RAM. W przypadku Motorola, oj, coś już właśnie odpalam na niej, mamy Exynosa 9609, 4 GB pamięci RAM. Oba fony wyczyszczone, właśnie to widzimy, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak odpalają aplikacje, jak szybko to robią, jak one pozostawają w ramie. To samo zróbmy w przypadku gier. Lecimy. Allegro. No tutaj raczej dla Motorola. AliExpress, Redmi, Ceneo, Remis, zdjęcia, remisowo, HBO Go, też remisowo, Ipla, bardziej Redmi, jak dojadę.pl, też Redmi, mapy, tutaj Motka, Player.pl, Redmi, OLX, tutaj Motka, Pyszne.pl, Remi, o bardziej nie, Redmi to czytał wszystko szybciej. Sklepy, też dla Redmi, Spotify, tu Motorola, TapTalk, no remis, TripAdvisor, no będzie dla Motki, bo odpali, bo tutaj zawiśnie. Nie wiem, o co chodzi z tym. Dobra, Twitter, tutaj Redmi, Uber, też dla Redmi, Wykop, Redmi szybciej ogarnął wszystko i YouTube. No może tu Motorola. No mam wrażenie, że minimalnie lepiej Redmi, chociaż no bardzo bliskie sobie jednostki. Znaczy jeżeli chodzi o działanie smartfonu, tyle. Taki mój wniosek. W ramie, co jest w ramie? W obu smartfonach 4 GB RAMu już na dzień dobry. Allegro poza ramem, AliExpress również. Ceneo w obu smartfonach też poza pamięcią RAM. Czyli ubite, mówiąc krótko. Galerie to samo. HBO Go też źle. Ipla też źle. Jak dojadę? No nie w ramie.
Mapy też ubite. Player.pl restartowany. OLX to samo. Pyszne.pl też poza ramem. Pizza Portal ponownie się uruchamia, jak widać. Sklepy w ramie. Spotify zrestartowane. TapTalk tak samo. TripAdvisor tu wisi w tym, co był, tutaj nie. Tutaj w Twitterze restart. Uber też restart. Wykop. Jak widać i mamy YouTube'a też zrestartowany. No, mówiąc krótko, źle w obu przypadkach, czyli 4 giga RAMu na dzień dzisiejszy to już jest za mało, żeby jakoś to w ogóle wyglądało, działało. No, odpalcie więcej rzeczy. Efekt taki, że wszystko praktycznie prawie że poza ramem. Dobra, gry. Który szybszy w grach? Zaraz zobaczymy, czy Exynos, czy Snapdragon. Na razie Asphalt 9. Czekamy, co tam się będzie działo. Pierwszy Exynos, później Snapdragon. Asphalt 8. Czekamy, czekamy. Snapdragon. Motka myśli. Dopiero teraz. Dobra. Temple Run 2. Oj, false start. Tu musimy ubić. Ciach. Temple Run 2. No i też trzeba będzie ubić, bo tu się dociągnął konfig. Żeby było sprawiedliwie, to więc robimy tak. Tak, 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 tak. I Temple Run 2. Ale Redmi szybsze. Co też widzimy na załączonym obrazku. Następny tytuł. Subway Surfers. Kto tym razem szybszy? Redmi. Dead Trigger 2. Tym razem Exynos, czyli Motorola. Asphalt Extreme.
Również chyba, chociaż może nie do końca. Też sobie coś czekuję. No, wychodzi, że Redmi. Chociaż nie, bo ten sobie chce dociągnąć, to zróbmy małą. To zrobimy tak, tak. I jeszcze raz zrobimy tego asfalta. Tu niech on sobie się odpali. Świetnie, odpalił się, ale już Cię ubijam. Ciach, ciach i Asphalt Extreme. Ale to i tak nie pomogło, bo i tak Redmi szybsze. Co widzimy? Dobra. Unkilled. Co tu wygra? Czekamy. Na razie w miarę łeb w łeb. Ale tutaj Motorola. I ostatnie PUBG. Który szybszy? Na razie coś Redmi. Czy tak będzie do końca? No i też chyba w grach też troszeczkę lepsza opcja Redmi Note 7. Mimo fajnej proporcji Motorola ekranu. Ale tutaj tym razem motka, no albo powiedziałbym, że prawie że nawet remisowo. Trzeba by policzyć. Szkoda, że w głowie nie liczyłem tym razem tych gier, ale widzieliście, jak to wygląda. Dobra, sprawdźmy RAM. Co z RAM-em? Co będzie w RAM-ie? 4 GB w obu. Pierwsza gra poza pamięcią RAM, czyli Asphalt 9, Asphalt 8. Tu w Redmi w ramie. Temple Run 2. W Redmi też w ramie. Motce nie. Subway Surfers. Tu w ramie. Tutaj nie. O, coś lepiej. Redmi tym razem. Tu mamy restarcik w obu. Asphalt Extreme. Tu w ramie. Tutaj się zrestartował. Unkilled. W ramie. Tu ubity. I PUBG. No motka dawaj. Nie ogarnąłeś, że chcę stąd wyjść. I PUBG. Tu w ramie, a tu ubite. No więc tu RAM Redmi lepiej. No ogólnie chyba Redmi po raz kolejny. Dobry telefon za niedrogie pieniądze. Dobra, testy jednego One Vision, jak i również Note'a 7 od Redmi macie. Możecie zobaczyć właśnie playlisty inne o tych smartfonach, na dole linki do społeczności, profil na Patronite, różne linki fajne, gdzie można kliknąć. Na dole oczywiście dzwoneczek, subskrypcja, komentarz, to wiecie gdzie tam kliknąć, komentarze sobie troszkę niżej. No i cóż, tyle. Tyle na dzisiaj. No, bardziej bym w tych dwóch smartfonów chyba wybrał Redmi, może Motka ma lepszy wyświetlacz, co widzicie nawet w przypadku maksymalnej jasności. No, tutaj troszeczkę Motorola bardziej się postarała, więc tyle. Tyle odnośnie tych dwóch smartfonów, czyli Motorola One Vision, Redmi, nie Xiaomi, to w sumie Redmi, Xiaomi, Xiaomi, Redmi, Redmi Note 7. Z tej strony Łucek, trzymaj się ciepło, hej!